Witam. Dzisiaj rozpakowanie jednej z tych rzeczy, o których się czasem myśli, marzy, ale szkoda wydawać pieniędzy. Ja to zrobiłem. Dzięki koledze, który mi pożyczył kartę zniżkową do takiego sklepu. Wreszcie kupiłem sobie moją wymarzoną kostkę Rubika oryginalną. Proszę, kurde, piękna sprawa. O, tyle kosztowała. Proszę, elegancko. Otworzymy.
I have a little dreidel, I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play. Oh, dreidel, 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 I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play. It has a lovely body with legs so short and thin. When, when it is so tired, it drops and then I win. Oh, dreidel, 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 I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play.
Tylko otworzymy to w środku.
My dreidel's always playful, it loves to dance and spin. A happy game of dreidel, come play now, let's begin.
Karton w środku.
Oh, dreidel, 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 I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play. Oh, dreidel, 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 I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play.
Elegancko się obraca. sto procent oryginał.